Mam nadzieję, że będzie pasjonująco, będzie w ringu ogień. 16 zawodników, 12 Polaków, 4 pasy w stawce. Młodzieżowe Mistrzostwo Polski w walce Blezień-Stępień. Pas regionalny WBA Baltic w starciu Wiktorzak Dananowicz w kategorii półciężkiej. Dananowicz, który znokautował Buriańskiego, przyjeżdża zeżreć następną polską ofiarę, ale Wiktorzak jest zawodnikiem z zupełnie innej półki, absolutnie nadzieją mojej grupy. I walka wieczoru, no naprawdę niesamowity progres notujący Karol Welter w starciu z Niemcem Misto Abdulajewem. Obaj mają po jednej porażce, ale mam nadzieję, że z tą jedną porażką po jutrzejszej gali pozostanie tylko Welter. Gorzelak. Radosław Gorzelak, bo myślę, że wszyscy już wiedzą, jak dobry jest Karol Welter, a ja na bazie walki z Konradem Kaczmarkiewiczem myślę, że bardzo dobrym zawodnikiem może być spektakularnie boksującym Radosław Gorzelak.